Cześć! Witajcie na kanale Micha Biegacza, gdzie znajdziecie porady żywieniowe skierowane właśnie do biegaczy. Ja jestem Marcelina i na co dzień pracuję jako dietetyk kliniczny i sportowy i w tym odcinku opowiem Wam o tym, co może zmienić się w Waszym życiu, w życiu biegacza poprzez zmianę diety. Ja wiem, że w wielu swoich odcinkach rozkładam te aspekty dietetyczne na czynniki pierwsze, merytorycznie tłumaczę Wam, na czym polega zmiana diety, na jakie procesy w ciele biegacza ma wpływ, ale też wiem, że nie każdego z Was to interesuje, tylko chcielibyście konkretnie wiedzieć, na co mogę liczyć poprzez zmianę swojej diety, bez jakiegoś tam zbędnego pitu pitu i wchodzenia głębiej w szczegóły. I też po to właśnie powstał ten filmik. Zapraszam. Jednak zanim przejdę do konkretów, na wstępie Wam powiem, że odnoszę się do praktycznych informacji i obserwacji na podstawie swoich własnych, moich biegowych podopiecznych i tego, jakie daje efekty zastosowanie mojego systemu żywieniowego opartego na moich zasadach, bowiem nie wiem, jakie zasady, jaka jest forma prowadzenia innych dietetyków i za nich po prostu nie odpowiadam. I generalnie w tym miejscu jeszcze tylko krótko powiem Wam, że jak dietetyk chce Wam ułożyć dietę bez wyników badań, tylko tak na ślepo, nawet nie pyta się, nie prosi, nie napiera, że tak powiem, żebyście dali mu wyniki badań, no to warto poszukać innego dietetyka, bowiem na te aspekty żywieniowe przede wszystkim powinniśmy spojrzeć z punktu widzenia stanu zdrowia i ewentualnych niedoborów, ale żeby dalej nie przedłużać, no to lecimy z tematem. Co ja będę z tego miał? Że zmienię swoją dietę. I przede wszystkim jest to poprawa wyników, oczywiście u tych, których jest to celem, bo nie każdy biegacz ma taki cel, ale powiem Wam, że praktycznie każdy z moich podopiecznych zanotował poprawę formy, no i jak się domyślacie, byli zadowoleni, ja zresztą też. Często też w trakcie naszej współpracy obserwujemy, że po zmianie diety tętno spoczynkowe spada, co też jest jednoznacznym sygnałem, że forma rośnie. I przeważnie dzieje się tak właśnie dzięki temu, że wyrównujemy niedobory, usprawniamy regenerację. Ja jestem dietetykiem, który pracuje na wynikach badań i dietę dobiera stricte pod stan zdrowia, wywiad zdrowotny, wyniki badań. Zresztą o tym, jak w praktyce wygląda współpraca z dietetykiem sportowym, opowiadam w innym filmiku, także jeżeli chcecie, to zaglądajcie, a my lecimy dalej. Po drugie, wyższy poziom energii i to zarówno w trakcie wykonywania sesji treningowych, jak i ogólnie w życiu. A dzieje się tak, dlatego że poprzez dietę właśnie usprawniamy regenerację oraz dopasowujemy makroskładniki, normujemy rozkład makroskładników w diecie.
Tutaj głównie jeżeli chodzi o węglowodany, no i też uczymy organizm pozyskiwać energię z kwasów tłuszczowych. Kolejna kwestia jest to mniejsza bolesność stawów. Biegacze obserwują mniejszą bolesność stawów. Miałam nawet takie przypadki, że kiedy zaczynaliśmy współpracę, mówili, że muszą iść do fizjo, a za 2 miesiące okazywało się, że nie muszą jednak, bo problem minął sam dzięki zmianie diety, a wynika to z tego, że ja w swojej praktyce dietetyka stosuję dietę opartą na zasadach diety przeciwzapalnej. Lecimy dalej. Następnie jest to poprawa pracy układu pokarmowego. Po zmianie diety i wsparciu kondycji mikroflory jelitowej, a ja bardzo zwracam na to uwagę, biegacze cieszą się lepszą pracą jelit, a co za tym idzie, minimalizuje to problemy jelitowe, zarówno te na co dzień, jak i te na treningach czy na zawodach, a to oczywiście przekłada się na jakość treningów oraz na wyniki biegacza. Więcej o problemach jelitowych znajdziecie w innych moich filmikach, a póki co lecimy dalej. Następnie lepsza odporność. Po zmianie diety i unormowaniu suplementacji moi biegowi podopieczni często zauważają, że mniej chorują i rzadziej zapadają na infekcje górnych dróg oddechowych, co jest takie typowe właśnie dla biegaczy. To też jest związane z dietą i suplementacją, gdyż długie sesje treningowe osłabiają odpowiedź układu odpornościowego, a poprzez aspekty dietetyczne i suplementacyjne możemy bardzo fajnie, efektywnie go wspomagać. Lecimy dalej. Kolejny niezwykle istotny dla niektórych aspekt jest to redukcja masy ciała, redukcja tkanki tłuszczowej tak naprawdę. Oczywiście o tych, którzy jej potrzebują, bo też nie jest to cel każdego biegacza. U biegaczy to tak naprawdę ten proces idzie bardzo sprawnie, ponieważ oni mają odpowiednią ilość ruchu. Tutaj wystarczy tylko i wyłącznie naprostować te kwestie żywieniowe i nie miałam chyba takiego przypadku, żeby redukcja nam nie postąpiła. Może z wyjątkiem jednej pani, ale tam była taka sytuacja, że blokowały nas leki hormonalne, które pani przyjmowała, no i tutaj niestety z innych przyczyn nie udało nam się przeprowadzić redukcji do takiego poziomu satysfakcjonującego, ale oprócz tego jednego przypadku, no to zawsze to się udaje, także niewątpliwie to jest taka duża zaleta. I słuchajcie, będąc przy temacie redukcji, kolejny ważny aspekt jest to utrata brzucha. Często to jest tak, że przychodzi do mnie biegacz i generalnie on nie ma nadwagi, ale ma, jak to się nazywa, taki duży brzuch i mówi, że chce się dociąć, bo to jak on wygląda jest nieadekwatne do jego stylu życia i jak najbardziej w trakcie naszej współpracy, dzięki właśnie zmianie diety, taka docinka idzie. I tutaj tego typu sytuacje są przeważnie związane ze zbyt dużą ilością pszenicy w diecie czy słodyczy. Też czasami są to problemy jelitowe, na które bardzo zwracam uwagę i kiedy tutaj to naprostujemy, no to docinka idzie elegancko. I następny, może troszkę mniej ważny aspekt, ale Wam o nim powiem, no to jest stan skóry i włosów, szczególnie panie przeważnie bardzo często doceniają ten aspekt, ale właśnie jeżeli my zmieniamy dietę, ten organizm jest bardziej odżywiony, tamten profil kwasów tłuszczowych normujemy, no to też właśnie wygląda się lepiej, młodziej. I słuchajcie, obiecywałam, że nie będę tym razem zanudzać, słowa dotrzymam, czyli reasumując, zmiana diety u biegacza przekłada się na lepsze wyniki, lepszą regenerację, wyższy poziom energii, lepszą odporność, lepszą sylwetkę oraz wygląd ciała. Z kolei wszystkie te aspekty przekładają się na wyższą dyspozycję sportową, chęć podejmowania treningów oraz radość życia i satysfakcję. Zresztą myślę, że najlepiej samemu spróbować i się przekonać. Jeżeli masz jakieś doświadczenia związane ze zmianą swojej diety, proszę podziel się ze mną na dole w komentarzu. Zachęcam Cię także do oglądania do innych treści, które zamieszczam na tym kanale, subskrypcji, żeby być na bieżąco z nowościami oraz obserwowania mnie na Instagramie. Dziękuję bardzo i do zobaczenia w kolejnych odcinkach oczywiście. Cześć!